Właśnie a propos chrypki, o wilku mowa, musimy zmierzyć się z tą jesienną przypadłością. Mamy świetne ekspertki, witamy panie. Doktor Magdalena.
Magdalena Cubała-Kucharska, specjalistka medycyny integracyjnej.
To jest bardzo ciekawa gałąź medycyny, proszę państwa, bo ona wreszcie traktuje człowieka jako całość i wszystkie procesy w nim stara się jakoś połączyć i uporządkować. A obok pani Justyna Pargieła, która jest fitoterapeutką. Dzień dobry.
No taki czas mamy, co to te chrypki coraz bardziej będą nas dotykały. Jak się z tym uporać tak naprawdę?
Mamy właśnie medycynę i mamy ziołolecznictwo, naturalne sposoby. Chcemy połączyć je tak, żeby najłatwiej, najszybciej przyniosły efekt.
Chrypki najczęściej są wirusowe, pochodzenia wirusowego. Najczęściej spowodowane jednak wyziębieniem gardła. Z tym, że tutaj jest bardzo ciekawa rzecz, że wyziębienie z jednej strony, z drugiej strony potem jak już ta chrypka, która dotyczy krtani najczęściej jest w nas, to ona nie lubi za dużo ciepła. Więc szalik, owszem, tak, tutaj nagrzewanie zewnętrzne, ale jak już płyny, to niekoniecznie gorące, jak już powietrze, to raczej takie około 19 stopni, a nie to 20, raczej świeże
A, co pani mówi?
Czyli nie takie gorące.
do oddychania
Pani doktor.
Dokładnie o to chodzi.
i oddychamy
Słuchajcie.
Nosem, tak?
przez nos, tak.
Nosem bardziej.
Jeżeli inhalację, no to raczej postawić sobie jakiś nawilżacz w pokoju, a niekoniecznie tam się parownikiem tak na ten ręcznik rzucać.
Nadręcznie, tak? Ale pani doktor, w ogóle gdzie ta chrypka się umiejscawia? Czy to jest na strunach głosowych, czy gdzieś w krtani?
Tak, tak. Może zająć struny głosowe, może nawet dojść do całkiem niebezpiecznego bezgłosu. Nawet w jakichś skrajnych przypadkach, ale one są tak rzadkie, że nie chciałabym straszyć.
Ja tak kiedyś miałam. Ja tak kiedyś miałam, że przez 2 dni nic nie mówiłam.
Ale czy jakiś bezgłos całkowity mnie?
Przez 2 dni nie byłam w stanie wydobyć z siebie dźwięku, wszyscy byli szczęśliwi.
Ja też tak miałam i usiłowałam odebrać telefon wtedy, wiecie państwo, to dopiero było, nie dało
O! Trudność.
Nie dało rady.
się, ale wtedy to też jest znak, że trzeba z przeproszeniem jednak ograniczyć mówienie, tak, po prostu potraktować się z szacunkiem.
Naprawdę nie daje rady. Tak. Mówienie. Tak.
Ten szaliczek, tutaj ten szlafroczek i chłodne powietrze do
Chłodne, wdychane przez nos.
Ale jak to jest z tym suchym powietrzem dokładnie?
oddychania nawilżone.
Co to chyba najbardziej nam dokucza, żebyśmy ten balans między nawilżeniem, a jednak no to, żeby było ciepło i dobrze dla naszego gardła.
Ale... Mhm.
Tak, ale suche powietrze gorące, tak jak pani doktor mówi, będzie podrażniało. Za to lepiej, żeby było chłodniej i nawet napary ziołowe, które są polecane na bolące gardło, na chrypkę, lepiej, żeby były letnie, czyli żeby były zaparzone, naciągnięte te 15 minut i żeby ten napar był letni.
Tak. Odczekamy i wtedy...
Tak? Więc taki właśnie mamy napar nasz pierwszy, który w momencie zaparzenia był niebieski, ponieważ to jest kwiat ślazu.
A tak. Proszę. Pijemy. Z czego to jest napar? Z czego to jest napar?
Kwiat ślazu niebieski, który podobnie jak klitoria ternateńska daje piękny niebieski kolor, ale
Wiesz co, ja chyba też spróbuję,
O!
przede wszystkim to jest herbatka śluzowa, która działa antybakteryjnie, która działa przeciwzapalnie i właśnie ma śluz, który smaruje te...
słuchajcie.
A, no bo to, czego nam potrzeba, tak czujemy instynktownie, prawda? Żeby czymś posmarować to gardło, tak.
Żeby posmarować, bo tam jest sucho, dokładnie.
Tak. I takie jakby są takie wiórki tam na tych strunach.
Dokładnie.
Co prawda są tylko dwie struny, no ale wystarczy, <laughs> żeby ta
Ale wystarczy.
A co my tu mamy?
chrypa, tak.
O właśnie, przed panią.
Do tego mamy jeszcze kwiat dziewanny, który również jest ziołem śluzowym, bardzo mocno przeciwzapalnym, zawiera irydoidy.
Dziewanna.
I z dziewanny można na przykład zrobić taki domowy syropek. To jest po prostu ugotowany napar, czy napar nie ugotowany, tylko zaparzony, z dodatkiem później cukru, troszkę cytryny do konserwacji i można w warunkach domowych...
Ale on jest taki rzadki, czy pani go jeszcze odparowywała?
Jaką konsystencję ma?
No i gęstawy.
On nie jest wcale taki
Gęstawy.
No właśnie, dlaczego on jest taki gęstawy?
bardzo rzadki, no bo ma śluzy. I te śluzy też są widoczne właśnie w takim odstanym naparze.
Aha. Czyli, proszę państwa, robimy sobie napar z kwiatu dziewanny, co kupimy w aptece, tak?
Z kwiatu dziewanny i możemy go oczywiście również kupić w aptece i możemy go później...
Nie, kwiat kupujemy w zielarskim sklepie.
A kwiat, tak, tak, dokładnie.
Kwiat, dobrze. A ten drugi kwiat jeszcze proszę przypomnieć?
Również możemy go kupić. Kwiat ślazu.
Ślazu. I traktujemy podobnie, chociaż nie robimy syropu, tylko wypijamy napar.
Tak. Raczej wypijamy. Z tego też oczywiście możemy zrobić napar lub syrop po to, żeby na kilka dni w domu mieć taki przetwór po prostu, który wygodniej jest stosować.
Tak. Tak.
Właśnie chłodny, tak? Bo wtedy go stosujemy chłodno.
Tak.
A ja mam pytanie o takie płukanki jeszcze.
I tu mamy
Co to tradycyjnie? Ja kiedyś byłem uczony, że bardzo często sobie dam to gardło jakieś
wodą z solą.
O,
Tutaj
wydawało dziwne.
no.
też są podzielone zdania, bo czasami to jest zbyt podrażniające.
Aha.
No tak, poza tym trzeba też pamiętać, że ta płukanka tam głęboko do krani to nie dojdzie, bo byśmy się raczej już zadławili.
Czyli doraźnie można stosować, ale bez szaleństwa.
Można stosować na zasadzie odkażającej, to jakiegoś tam naukowego potwierdzenia nie ma. Jeden na przykład w aptece jest w tej chwili dosyć spory wybór takich środków do płukania, czy nawet sprayów do pryskania na tylną stronę gardła.
I one pomagają?
To zależy oczywiście jakie, ale niektóre z nich tak, no mamy takie z prawoślazem.
Porost islandzki, bo często właśnie serwuje się takie tabletki do ssania z
O właśnie, co to tutaj mamy?
Z porostem islandzkim, ale można właśnie albo gotowe produkty, albo można również pić napar.
porostem islandzkim.
Wtedy sobie zaparzamy w szklankę wody gorącej, do tego łyżkę tego porostu islandzkiego i popijamy sobie małymi łyczkami w ciągu dnia. Czyli po prostu dajemy sobie zamiast ssania cukierków, które jeszcze mają cukier i jakieś dodatki, tylko mamy po prostu czyste zioło, które możemy popijać małymi łyczkami przez cały dzień.
Mhm. No tak. A jak on działa, ten porost? Dlaczego on pomaga?
Również tym śluzem. Są wszystko zioła śluzowe, tylko on jeszcze bardziej jest dedykowany właśnie górnym drogom oddechowym i łagodzeniu i obkurczaniu tych spuchniętych strun głosowych.
Aha. Tak. Mhm.
A co my jeszcze tam mamy?
To już omówione było.
Kwiat ślazu.
To już omówiłem.
Tak,
Aha, to już omawiałem.
Kwiat
ale jeżeli ta,
Dobrze.
ślazu, kwiat dziewanny i
tak,
Dziewanna dobrze i porost.
porost islandzki.
a jeżeli ta chrypka nie mija, to co możemy zrobić?
Właśnie, to ważne bardzo pytanie jest. Po pierwsze, jeżeli chrypka nie mija, no to już trzeba iść do laryngologa, zobaczyć, czy tam się jakieś guzki na strunach głosowych już przewlekle nie tworzą i to wtedy laryngolog decyduje. A taka już całkiem przewlekła, przewlekła chrypka, to nie traktujemy tego, to już
Czyli ile? Przewlekła to
Co to znaczy
kilka
jest ile?
przewlekła?
miesięcy, tak?
Oho, to już.
To już wtedy może być nawet syndrom nowotworu krtani, co tutaj dużo mówić.
Nie. Mhm.
Natomiast tak jak mówię, jeżeli ta chrypka się przewleka, laryngolog powinien obejrzeć Struny głosowej i zadecydować, czy tam jakichś bardziej interwencyjnych metod.
Tak. A czy na własną rękę jakieś leki w aptece czy suplementy powinniśmy kupować, jeżeli ta chrypka właśnie trwa dłużej niż powiedzmy 2 tygodnie?
Na własną rękę to mamy to właśnie do dyspozycji, plus, tak jak mówię, te same właściwie środki, które są w aptece. Natomiast jeżeli chrypka trwa dłużej niż te 2-3 tygodnie, no to ta wizyta u laryngologa już nas czeka.
Mhm.
No i zminimalizować to gadanie nasze nieustanne przez cały czas, żeby, przepraszam, że tak kolokwialnie rzecz nazwałem, ale pewnie tak.
Czasem nie można, no.
I
No nie można.
Właśnie
szaliczek.
I szaliczek,
szaliczek. Pani doktor,
Pamiętać o szaliczku.
szaliczek, drodzy Państwo.
to mi się bardzo podoba ta rada, żeby już nie leczyć skutków, tylko zabezpieczyć je. Czyli wychodzimy na zewnątrz, zwłaszcza teraz w tych wietrznych dniach. Szaliczek koniecznie, ogólnie ubranie na cebulkę, tak żeby się nie przegrzewać.
Wietrzymy nasze mieszkania, myślę też bardzo ważne.
Tak, jeszcze jest jedna rzecz. Wiatr czasami, znaczy wiatr, no zimno czasami nam się dostaje przez uszy, więc jeżeli już ktoś naprawdę nienawidzi czapki, to chociaż opaska.
Tak. Tak. Dobrze.
Ja czapkę zawsze noszę, drodzy Państwo.
Ja też czapkę, ja też wolę czapkę.
Czuję przeciągi.
No.
No tak.
Ja opaski lubię.
Pani opaski.
Tak.
Dobrze, no żeby uszy były jednak przykryte.
Tak, przykryte.
Dbajmy o nasze uszy, dbajmy o nasze gardła, drodzy Państwo.
Tak. Gardło. A ciekawe swoją drogą, czy Mateusz założył czapkę i szalik na te wykopki, jak jechał?
Jestem bardzo ciekaw,
Bo Mateusz, proszę państwa, na wykopkach. Mateusz, halo, jak tam?
co tam się dzieje.